Puk, puk, dzień dobry kochani, moi drodzy, moi drodzy. Dzisiaj mamy cudowny, wyjątkowy, naprawdę najcudowniejszy dzień w roku. Jesteście już po dzieleniu się opłatkiem, jesteście już po rozpakowywaniu prezentów, a my, jako my, pracujemy nadal oczywiście i niby mamy Instytut Ezoteryczny, ale kolenda kolendą i trzeba Wam coś zdradzić, jeżeli chodzi o sprawy magii świątecznej. To znaczy, wiecie, magia w moim wydaniu wygląda trochę inaczej, czyli nie ma takich typowo klasycznych rytuałów, gdzie się, nie wiem, zabija kurczaka, prawda, i przelewa jego krew. Absolutnie to nie ma tutaj miejsca. Ja dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć przede wszystkim o magii tych świąt i ile można zrobić cudownych rzeczy. Pierwsza rzecz, kochani, otwarte serce, przebaczenie i miłość, którą możecie naprawdę rozdać każdej istocie. Zresztą jest coś takiego, że kiedy ustawiamy talerze przy stole wigilijnym i nie tylko świątecznym, zawsze zostawiamy jedno miejsce dla wędrowca, dla przyjaciela, dla osoby, która odeszła z tego świata, a gdzie się cały czas czujemy. Choinka jest, kochani, też symbolem tak naprawdę obfitości, miłości, domu, spokoju. Ja mam dzisiaj dla Was w sumie dwie propozycje. Pierwsza, że jeszcze możecie na swoją choinkę, moi drodzy, pozawieszać na przykład karty runiczne, które jakby można powiedzieć dadzą Wam w kolejnych miesiącach, a tak naprawdę przez cały rok kalendarzowy właśnie cechy, czy sytuacje, czy pewną potęgę, która, która jest związana z daną runą osobistą. I nie tylko, nie tylko będziemy mówić o, o runie urodzeniowej, moi drodzy. Czyli pierwsza rzecz, wrzucacie na choinkę swoją runę urodzeniową, którą możecie znaleźć w każdej książ- książce na temat run. Natomiast ja mam kilka propozycji runicznych, które na pewno powinny znaleźć się na waszej choince. Runa Odala, moi drodzy. Piękna, która symbolizuje dom, stabilność i oczywiście również miłość. Kolejna runa. Runa Gebo, która jest runą związków, szczęścia, runą związków, szczęścia, harmonii i naprawdę cudownych uniesień w miłości, ale również w pracy. Kolejna, ukochana runa przez wszystkich, runa Sowello na pewno powinna znaleźć się najlepiej na szczycie, tam gdzie jest gwiazda e, zawieszona. Runa sukcesu, ale również cudownego rozwoju. Kolejna runa, runa Algis, moi drodzy. No cóż, nic więcej, nic mniej, ochrona. Jak najbardziej potężna ochrona, anioły i Bóg. Kolejna. Jeśli chcemy zdrowie, musimy na pewno na naszej choince powiesić runę Uruz, moi drodzy.
Jeżeli chcemy stabilności w pracy i w partnerstwie, na pewno musi się znaleźć runa Mannas na choince. Jeżeli rozwijamy się duchowo, oczywiście na naszej choince powinna znaleźć się runa Dagaz. Finanse, bogactwo. Klasyczna runa Fehu, moi drodzy, bardzo proszę. Jeżeli mamy problemy z pracą lub chcemy jeszcze inną pracę mieć, wprowadźmy na choinkę runę Jeran. I ostatnią, taką najbardziej magiczną kartą radości, szczęścia, miłości, współistnienia z innymi istotami, runa Wunjo. Niech ta choinka wasza będzie bardzo, bardzo magiczna. Nie zapominamy, moi drodzy, o, o czym? O łusce karpia, którą, którą, e, którą oczywiście gdzie? Którą oczywiście gdzie nosimy? Nosimy, kochani, w portfelu. Popatrzcie na zestaw run, który jeszcze raz Wam pokażę. Jest przygotowany na Waszą magiczną choince. Ach, i jeszcze może tak, gdzie się tutaj zmieści Udala. Zobaczymy, bardzo proszę. Słuchajcie. Wunjo, Jeran, Fehu, Odala, Mannas, Uruz, Algis, Sowello, Gebo i Odala. Tyle, moi drodzy, chyba na temat magicznych symboli na waszej choince, bo na pewno tam prócz run znalazły się bombki, pierniki i różne ozdoby, ale pamiętajcie, że tak naprawdę najpiękniejszą rzeczą, którą jeszcze możecie wprowadzić na swoją choinkę, to życzenia od najbliższych, które dostaliście wraz z kartkami, moi drodzy. Kochani, kochani, życzę Wam naprawdę jeszcze cudownych, magicznych, pełnych miłości i spełnienia marzeń świąt i za chwilę zobaczymy się w pięknym programie świątecznym z moimi dziećmi, które będą nam przynosić.